O, okej.
Co miałeś?
Miałem rajd wczoraj. Rajd na pokój.
To chyba wjazd.
No. Misio da chomikowi jądro w kształcie arbuza, moja kolekcja narzędzi erotycznych, gwiazd czarnuchów. Eee, środek.
Moim prezentem na święta był Dementor.
Moim prezydentem na święta lol.
Lepiej.
Demen...
O, Madara jest dostępny.
Wiem, pisałem jego, może nie, nie będzie grał. Moim prezentem na święta był ras, była rasowo czysta Europa. Ciapoty zbiorze na kwasie, no nie, i teraz tyle wybrać.
Takie trzy petardy.
Ale w sumie to pasuje do, do dzisiejszych realiów idealnie.
Ha!
Europejskich.
Wypierdoliłem ze znajomych.
Kurde, po co rzuciłem wcześniej kartę Hentai Senpai?
Tak.
Loko lepiej by tu pasował. Loko jest tutaj lep najlepszą kartą.
Hmm.
Locho.
Niszczone dzieci. Dart Kaczyński. Dynastia Jagiellonów. What?
Zepsułem coś tam, ale udało się nie coś tam.
A.
To jest głupia karta.
Pozbyłem się chyba
Nie, musiałoby być zepsułem coś tam, ale udało się nie zepsuć też czegoś tam. Ale, ale udało się te, albo uda, ale udało się też e, przy okazji i coś tam. Nie, taka niedokończona.
To nie, tam kompletnie nie pasuje.
Mówisz?
Nie, wystarczyło nie dodać na przykład, nie wiem, nie zepsuć, nie spierdolić.
Pewnie tak.
Pasowało.
Dobra, pozbywam się jakiś randomowy.
Okej.
A, dobra.
Zepsułem One Man Manager, ale udało się nie graficzna. Zepsułem kanapkę z jajkiem, ale udało się nie so much. Zepsułem dziwki tańczące wokół ogniska, ale udało się nie cimci, rymci, dałabym cimci. Wszystkie chujowe, więc ene due gike loko. <clears throat> O, widzisz.
Chomik lubi.
Chomik lubi. Co lubi chomik? Chomik lubi cho chomik cheater. <clears throat>
Odwrócenie sytuacji, anal koszmary w postaci wielkich gałek prysznicowych?
W więzieniu za dwieście fajek dostaniesz moc Jedi.
No, da, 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 dawno nie było tej karty.
Znaczy ludzie dostanie za dwieście fajek.
Pewnie tak.
Albo upadłe mydło. Fallen soap. W więzieniu za dwieście fajek dostaniesz. Przenuży. To takie zboże urodzajne, że o Boże. A jakby to przeczytał Loko, jak to on przeczytał wczoraj? Rodzi zboże, coś tam. W więzieniu za dwieście fajek dostaniesz. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydyma was. W więzieniu za dwieście fajek dostaniesz paszport Polsatu.
Nie, instant winem są to szlugi.
No wiem, albo moc Jedi.
Kim jesteś? Jesteś?
Zwycięzcą.
Hmm.
Wow.
Jesteś Loko osiem.
Oj, to jest najgorszy pocisk.
Pozbyłam się kolejnej nowej karty.
Pusta karta. Jestem switaśny. Gwiazda neutronowa.
Co? Że lepsze było gwiazda neutronowa serio.
Jestem... On zaraz wygra, kurde.
Uwielbiam coś tam. Co uwielbiam? Albo co wy uwielbiacie.
Chyba ty co uwielbiasz nam się teraz.
O tak. Jak mi rzucisz kartę Loko osiem, to wiesz, że wylądujesz w Auschwitz.
<laughs>
O nie, w tryblince już tam.
Masturbację, grotto, walewudę, o.
Oh shit.
Paweł Owrocz.
Owczarz.
Owczorz.
Owczosz.
Owczorz, Boże. Się przy...
Loko V dwa.
Hej chłopie. I no owczarz.
V pół. Martwy pół.
Nie wiem.
Najbardziej lubię, gdy rano budzę się end. Jezu, kto tam tam drapie w drzwi?
Złą kartę dałem, złą kartę dałem.
Chowaj do środka. Natychmiast właź.
<laughs>
Słuchajcie, chodź tutaj. Zamykam drzwi. Dobra, wybiorę kartę. Najbardziej lubię, gdy rano budzę się i czynsz. To nie jest śmieszne. And his name is John Cena.
Kosmici istnieją. Na dowód tego przyniosłem Loko osiem.
Ortografię lokosi.
Tak.
Cicho!
Boże, bio, nie szczekaj.
<laughs> Pionie, szczekaj. Cat Girls. Babcie, dropnął mi A W P, gówniany dir.
Serio? Za tysiąc lat zamiast banknotów będziemy używać.
Nie, nie mam nic za to.
Czego będziemy używać za...
<laughs>
Poszedł pocisk.
Sło- słownika Loko osiem, porno, Kakashi X Marex. Niemieckie, ale nie, Kakashi X Marex to jest zepsuta karta. Nie, nie pasuje do kontekstu.
Będziemy handlować i, i jego głowami.
Nie, to najbardziej pasuje.
Sklonowanymi.
A.
Co, naprawdę? Jak to możliwe, że Kakashi Spark przegrał?
No, Kakashi X Marex nie, nie pasuje w ogóle do tego, do kontekstu.
No, zmarnowałeś.
Śmierdzisz.
Jakim cudem niemieckie logo porno nie działało?
Bo to nie było, bo to było zwykłe niemieckie porno w lochach, a jakby było niemieckie locho, to pewnie by wygrało.
Nie tak. Chomik wychył smerfy, małe niebieski skurwysyny, jedno jajo gówno. Smerfy.
No, Pioszek.
<coughs> Gruby.
Co zjem dziś na śniadanie?
Śmierć, serio? Grałem w coś, ale przegrałem z czymś.
Hmm.
Co się tak nagle cicho zrobiło?
Zastanawiamy się.
Myślę nad kartami.
Bio się tak uciszyło. Yy, grałem w DDoSy, ale przegrałem z Chomik Cheaterem. Grałem w skrzynkę, ale przegrałem z zimnym kisielem w rękach czerwonego delfina. Nie, jakby było, wypadł mi A K czterdzieści siedem gówniany Dirt, to by było lepsze. Grałem w te, Two Girls One Cup, ale przegrałem z murzynami. Wszystkie są słabe. No chyba to.
Czy ja wiem?
O Jezus.
Jeszcze jeden.
Jak szybko się y, nie dostanę czegoś porządnego do zjedzenia, chyba odgryzę czemuś jego tłustą dupę. <laughs> No, tutaj wioszek na kwasie, czuję wioszek na kwasie.
<laughs>
<laughs> Gdzieś. Cieniostwór.
<clears throat>
W Lidlu wprowadzili mega promocję na
Pogorzenie dwudziestego stopnia.
Tak.
<laughs> Pasowało. Albo bilet do Auschwitz.
Chór odchodami gargulca, Władca kiełbasy i kiszki, stary japoński człowiek.
Nie no, odchody wygrały. Inaczej być nie może.
Nie, mnie się to nie podoba.
Nyga, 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 nyga.
LOL!
No.
Jak mogłeś to tak spieprzyć, stary? Przecież to był tylko jedna, jeden zwycięzca.
To według ciebie, ale według mnie
Według każdego, ty nie masz humoru, jesteś rudy.
Ale co? Co nie wygrało?
stary japoński człowiek.
Nie wybrał odchodów gargulca.
Co, naprawdę?
No.